Wraz ze mną radny miasta Mielec, Damian Gąsiewski, zarazem dyrektor marketingu i komunikacji w Stali Mielec. Proszę powiedzieć, jak smakuje dzisiejszy triumf, jak smakuje ta statuetka, która ląduje właśnie na koncie mieleckiej Stali?
To wyjątkowy wieczór dla mnie po raz pierwszy na tak uroczystej gali. Jesteśmy szczęśliwi, że zostaliśmy drużyną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To też dzień pełen emocji, ponieważ rozgrywaliśmy wieczorem mecz ligowy z Piastem Gliwice dwa do dwóch. Szanujemy ten punkt i walczymy o więcej.
Spoglądam swoje notatki. Pozostawiacie w pokonanym polu bardzo mocnych rywali, bo był również Eurobus, Futsal Ekstraklasa, piłkarki Resovii. Jak bardzo takie sukcesy wpływają właśnie na wartość marketingową zarówno samej Stali Mielec, jak i też sportowego Mielca?
Przez ostatnie cztery lata w samym Mielcu udało nam się zrobić bardzo dużo. Długo bym można tutaj wymieniać, ale przede wszystkim budowanie od podstaw szacunku do, do sponsorów, szacunku do władz, do kibiców, aby tworzyć jedność, aby wszystkim zależało na tym, aby przynajmniej w Mielcu piłka nożna, Stal Mielec się rozwijała. Nam się to udało, idziemy dalej i walczymy o więcej. A jeżeli chodzi o pozostałych nominowanych, wydaje mi się, że jest moda oczywiście na piłkę nożną na Podkarpaciu, jest moda na kobiecą piłkę nożną, na futsal. Prężnie województwo podkarpackie się rozwija, przychodzą między innymi również do Mielca mecze reprezentacji. Gościliśmy młodzieżową kadrę męską w piłce nożnej niedawno na stadionie Stali Mielec, za chwilę zmagania w futsalu na, na nowej mieleckiej przepięknej hali i znowu w czerwcu Mistrzostwa Europy U dziewiętnaście kobiet, więc to tylko świadczy o tym, że Podkarpacie liczy się na arenie polskiej w piłce nożnej.
Szkolenie młodzieży w Mielcu to jest oczywiście podstawa, to jest rzecz, na którą stawiacie i praktycznie rok po roku na pewno daje to wymierne owoce.
Tak, dokładnie, to jest ponad trzysta dzieci, które codziennie trenują w Mielcu i mają marzenia i chcą zajść jak najdalej. To są, to są trenerzy. To jest oczywiście klub, który ich wspiera. Z roku na rok Akademia Stali Mielec jest coraz lepiej finansowana. Staramy się w tym kierunku rozwijać i mam nadzieję, że kolejni piłkarze i piłkarki będą y, znani nie tylko na Podkarpaciu, ale w całym kraju.
Mówi pan o tym, że faktycznie za momencik następne imprezy futsalowe w Mielcu, ale my przypuszczam i myślę, że tutaj baza y, odgrywa naprawdę znaczącą rolę, ponieważ przepiękna y, hala plus do tego obiekt, y, który również jest taką perełką, myślę, na Podkarpaciu, to także taka wartość dodana dla was.
Zdecydowanie na takiej hali można y, organizować szereg y, imprez. Tutaj dzisiaj skupiamy się oczywiście na piłce nożnej, ale to jest, jeżeli chodzi o Mielec, również siatkówka i piłka ręczna. Y, To są kibice. Y, Coraz chętniej y, ta hala jest zapełniana tymi kibicami. Ja jestem jej regularnym y, gościem. Jestem przekonany, że y, na najbliższych, y, na najbliższym meczu y, futsalu Polski z Turcją będzie komplet i y, to na pewno dopiero jedna z imprez, jaka tutaj się będzie odbywać na tej hali.
Damian Gąsiewski, bardzo gorąco dziękuję.
Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję serdecznie, gratuluję raz jeszcze.